Temat let's play, gameplay, gameplay komentowanych i wszystkiego tego typu związanego z grami, co pojawia się na YouTubie. A co mamy dzisiaj dokładnie do powiedzenia, to są właśnie te różnice, które powodują, że ludzie biorą się za jedno, a nie za drugie. I pierwszy jakiś aspekt?
Aspekt co? Singla? Multiplayera? Co byś chciał?
Aspekt, nie wiem, może zaczniemy od multiplayera, bo to jest to, co ja robię i również pojawia się u ciebie na kanale.
Mm, tak wiesz, no ja tam jestem taki... Ale dobra, to za chwilę.
Dobra, multi przede wszystkim, moim zdaniem, z mojej perspektywy, z tego co ja już nagrałem, prawie sto filmów uderza i rzeczywiście to jest, to jest ta zasadnicza różnica między y, singlem a multi, że u nas, tych, którzy nagrywają multi, z dwóch godzin grania jest, nie wiem, od dziesięciu minut do pół godziny materiału. I to wszystko jest potem do skomentowania.
E, no, no tak. <laughs> E, widzisz, bo nie nagrywasz na żywo. Bo jakbyś nagrywał na żywo, jakbyś na przykład nagrał sobie, nie wiem, godzinnych materiałów na przykład, to może byś coś wyłuskał z tego na przykład. Nie musiałbyś na przykład nagrywać tego trzy godziny. Bo ja wiem, o co ci chodzi. Ty szukasz takich materiałów, które są perfekcyjne i doskonałe w ogóle i w super swej, w, po prostu one są fantastyczne same w sobie w ogóle i są doskonałe, w sensie masz wynik sto tysięcy do zera, nie wiem, trzepiesz tam trzepiesz tam wynik, wiesz, dziesięć nuków po prostu na jeden mecz, po prostu miażdżysz wszystkich.
Moja wada. Ostatnio sto do sześciu.
I ja wiem, i to jest bardzo dobre podejście oczywiście. Ale yy, poczekaj chwilę, Kotuś, wiesz co, nagrywamy.
<laughs> To ja się teraz wbiję. Oczywiście tak, ja mam takie podejście, że wszystko musi być najlepiej jak może być zrobione. Oczywiście patrząc i porównując to z niektórymi kanałami, czuję się niejednokrotnie o wiele lepszy, jeżeli ktoś rzuca gameplay kończący się ze statami trzydzieści do dziesięciu, chociaż mi nie, nie zdarzyło mi się akurat takiego jeszcze wrzucić, ale mimo wszystko moim zdaniem gameplay jest to taka rzecz, w której można się pokazać. Nagrywam z multiplayera, mogę pokazać, że jestem lepszy od tego, od tego, od tego i to mnie cechuje.
A, widzisz.
I, za, i właśnie za to powinni mnie ludzie subskrybować, za to powinni mnie oglądać i to jest jeden z tych aspektów.
I źle. A ja uważam zupełnie inaczej, ponieważ ja na przykład nie mam wyników...
Czyli mamy już dwie strony, mamy już dwie strony, to jest dobre.
Tak, bo ja na przykład uważam, jeżeli chodzi o multiplayera. Kiedyś Rojo, bo bardzo lubię Roya. I on mnie nie zna oczywiście, ale pozdrawiam Roya i wszystkich, którzy lubią Roya, ponieważ ja lubię Roya i Roya poznałem dzięki Tamarze ostatnio, ponieważ zawsze byłem zwolennikiem właśnie tego typu graczy, którzy...
Pozdrawiamy Tamarę.
Pozdrawiam Tamarę, tak, przerwałem mi przed chwilą, bo zapyta się, za ile kupiłem słuchawki. Nie wiem, nie pamiętam, sto trzydzieści chyba, czy sto czterdzieści. E, e, I zawsze byłem zwolennikiem, ponieważ ja poznałem na YouTubie przez przypadek filmik Yoshiego. Filmik nazywał się Black Ops i moja żona. E, filmik, w którym ze swoją żoną, wypowiadał się i patrzę, ja z Black Opsem wtedy miałem do czynienia chyba bodajże przez może miesiąc albo dwa i ja nawet nie wiedziałem, że na YouTubie w ogóle są filmiki, gdzie nagrywają ludzie w ogóle filmiki z, z, z multiplayera i komentują do tego, coś mówią w ogóle. I patrzę, ja pierdzielę, no, ale jak on dobrze gra w ogóle.
Mhm.
O, goddammit, mówię, o, jak, ale jak on w ogóle go, jak on zabił w ogóle, jak on celuje w ogóle, no po prostu mistrzostwo świata. Dla mnie wtedy i do tej pory, oczywiście naprawdę bardzo lubię Yoshiego em, oglądać, jest kimś naprawdę mega. Oczywiście jest cała masa tych wszystkich fantastycznych komentatorów, którzy tak grają w ogóle, tak jak powiedziałeś.
Mhm.
Teraz powiem ci taką jedną rzecz. Grałem, znaczy oglądałem te filmiki tych komentatorów multiplayerowych i powiem, powiem ci tak, że jak zobaczyłem Roya, który jest zupełnie innym typem gracza, to też bardzo szybko zrozumiałem, że w grze tak naprawdę oczywiście liczy się wynik, liczy się dobry wynik, ale jakby ten wynik, który jest takim wynikiem wyśrubowanym, który na przykład kosztuje cię aż trzech albo pięciu, dziesięciu godzin gameplayu, nie jest może aż tak bardzo istotny, ponieważ um, um, mówiliśmy, rozmawialiśmy wcześniej o tym, że um, czasami krew cię zalewa na przykład, że nagrywasz multiplayer, na przykład nagrywasz tyle godzin, tyle czasu, tak.
Tak, Koda, M W dwa nagrywam po raz piętnasty, po raz piętnasty dostaję z granatnika na początku rundy, potem wylatuje G osiemnaście i ten gameplay automatycznie jest przekreślony, ponieważ nie wrzucę czegoś, co zaczyna się od kilku zgonów, bo wiadomo, to nie będzie takie ładne, jeżeli, e, byłoby to wiesz, zwieńczone pierwszym na przykład Harrierem jak ostatnio przez trzydzieści sekund.
No. No ja to widziałem. I teraz patrz, i, i ja właśnie bardzo szybko zrozumiałem też to, że bo to powoduje pewnego rodzaju takie wewnętrzne spięcie, gdzie na przykład powiedzmy twoja osoba na przykład jest osobą ciekawą e, i ja na przykład oglądając na przykład takie filmiki, czuję coś takiego, że na przykład ty, będąc na przykład nagrywając takie filmiki, ile musiałeś w to w cholera tym wysiłku włożyć, tak ile to cię w ogóle kosztowało, nie wiem, zdrowia, nerwów, może stresu, nie wiem, może, bo uważałeś, że powinieneś mieć jeszcze lepszy wynik, niż na przykład jakby nie skupiłeś się jakby na tym, na esencji na przykład tego, co właśnie mówi Rojo, na przykład, że gry mają dawać ogromny fun i niesamowitą przyjemność, gry <laughs> i gry mają e, dawać e, i mają zbliżać.
Co ja robię na Call of Duty?
I teraz, a propos multiplayera, nagrywam też, nagrywam też swoje własne, ale widzisz, ja na przykład nagrywam, pogodziłem się ostatnio na przykład z kodem, tak jak powiedziałem w swoim filmiku ostatnio.
<laughs> Tak, to zaraz dojdziemy.
Nagrałem sobie filmik, siadłem, włączyłem tą swoją fantastyczną, a czyli swoją tamarki kamerkę, ponieważ nie mam H D P V R i siadam i sobie mówię: cześć, z tej strony Siara, witam was, zapraszam, bla, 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 bla i sobie gram tego chudzielca na Black Opsie, na lajciku, zupełnie nie stresując się. Wynik oczywiście może dla, dla ciebie i dla innych jest haniebny, dwadzieścia dziewięć do siedmiu, ale gameplay dał taką, taką, taką satysfakcję z tego, że kurczę, mają tą M P pięć, y, trzy kreski albo dwie kreski na połączeniu i było mi fajnie.
Nie tak źle. <laughs>
Skupiłem się, jakby skoncentrowałem się bardzo mocno na te dziesięć minut czy tam osiem i było super. I w tym momencie, po takim gameplayu, jeżeli chodzi o mnie, to jest jakby, mm, potraktowałem to jakby takie nagrywanie właśnie gameplayu, jeżeli chodzi o single player, że wchodzę, siadam i nagrywam, ale to też nie jest tak łatwo, na przykład jak mówisz, bo mówisz na przykład, yy, i tutaj cię rozumiem, bo w, yy, podobnie jak w nagrywaniu na przykład single playera jest coś takiego, że e, ja na przykład nagrywając single, single player, na przykład jeżeli chodzi o jakiś Battlefield czy Call of Duty, potrafię autentycznie siedzieć i przez dwie godziny nagrywać jedną misję, na przykład, która trwa piętnaście minut, ponieważ na przykład, o, tu mnie zabili trzy razy, dlaczego ten granat tam spadł w ogóle, czemu ja go na przykład nie zauważyłem?
No tak, tak, tak. Ale o, single to jest jeszcze inny, mniej plastyczny materiał, ale właśnie tu chodzi o tę plastyczność multiplayera i to każdy ci w tym momencie powie, że jeżeli chodzi o zabawę, jeżeli chodzi o multiplayer, to na pewno zabawa jest o wiele lepsza, <laughs> kiedy kończysz ten mecz ze statystyki, znaczy nie chodzi mi już tu o statystyki, ale w momencie, kiedy przywołasz sobie jakiegoś choppera, pozabijasz tym chopperem pół za pół teamu, po prostu sobie roz, roz, zniszczysz wszystkich, zniszczysz świat, znaczy uratujesz świat, ale to już jest y, single bardziej, niż wtedy, kiedy skończysz, y, będąc właśnie tak ciągle zabijanym, wpadając w ten wir y, samobójstw, zabójstw i, i, i będąc mordowanym killstreakami.
Mm, Ja wiem, wiem.
Także to jest właśnie jeszcze ta, ta, ta wielka e, różnica.
E, Jest, jest oczywiście, tylko właśnie mówię, że em, ja nie jestem autorytetem do tego, żeby wypowiadać się w ogóle, autorytetem w ogóle, to jest zły słowo. Człowiekiem, który e, w ogóle, mówię, jest sto tysięcy ludzi, którzy grają ode mnie lepiej i wszyscy są to Yoshi, jesteś ty, e, jest Krachu, jest cała masa innych, jest Kerlo, e, jest Private Pie, oni naprawdę siadają, jest,
Uważaj z porównywaniem konsolowców do pecetowców.
no przepraszam, to też, no ja wiem, że to, to właśnie to są.
Trze- trzeba uważać. Postaw naprzeciwko siebie konsolowca, a pecetowca. Konsolowca nie ma. No, dobra, to tyle, jeżeli chodzi o konsolę, bo to, ten temat już był u mnie poruszany niejednokrotnie, także kontynuuj.
E, I e, mówię, ja nie mam autentycznie w ogóle, ja jestem człowiekiem, który, zobacz, no sam wiesz zresztą, pojawiłem się, sam zacząłem tutaj dziergać na tym YouTubie, coś tam robić swojego własnego, patrząc, podpatrując, nawet nie, że podpatrując, oglądając innych, co na przykład teraz tak naprawdę robię bardzo niechętnie, e, ponieważ jakby staram się swój własny, jakby swój styl wypracowywać, ponieważ już jakby idę w swoim własnym kierunku.
Mhm, mhm.
Także um, też zwróć uwagę właśnie na to, że ja jestem jednak bardziej tym singleplayerowcem i moje postrzeganie multiplayera jest troszkę inne z racji tego, że dla mnie bardzo istotnym elementem jednak jest um, to ta fabuła, ta akcja, która dzieje się w grze.
Też lubię. Też lubię, tylko słuchaj, jeżeli chodzi o fabułę, ja zawsze odpalam sobie koda pierwszego dnia i te cztery godziny spędzam na tym e, przechodzeniu całego koda, tylko żeby poznać fabułę, popatrzeć, jak to tam się wszystko pstryka, myka, myka, kto kogo zabił tym razem.
I wiadomo, wszyscy gracze to lubią, bo... bo...
I wszystko wychodzi też, no cacy, i ja poznałem tą fabułę.
Wiem.
I właśnie teraz, jeżeli chodzi o nagrywanie, to słuchaj, ta fabuła zawsze będzie taka sama, była taka sama i, i, i Szczerze mówiąc, mnie zastanawia to, co wniesie kolejny film, tylko to, że zrobiony przez inną osobę. Ja rozumiem, że niejednokrotnie jest sytuacja, że rzeczywiście fajnie jest obejrzeć singla w wykonaniu tej, a nie innej osoby, bo ktoś ma na przykład swój jakiś upatrzony, ulubionego youtubera, gdzie na przykład jemu się będzie fajniej wykon- oglądało, na przykład w moim przypadku wolałbym sto razy obejrzeć e, jakiś single playera w wykonaniu Kracha, tylko po to w zasadzie, żeby tylko jego posłuchać, niż na przykład oglądając jakiegoś, nie wiem, kolesia, który wypromował się na Minecrafcie i teraz siada tylko na kolejną grę, bo on nie ma już pomysłów na Minecrafta.
Mhm. Mhm.
I z drugiej strony właśnie moim zdaniem też nagrywanie singla jest taką y, swego typu y, bezpomysłowością i, i brakiem rzeczywiście jakiegoś y, genialnego pomysłu, bo zwróć uwagę, nagrywając singla zawsze nagrywamy go praktycznie live, bo jest to no dwadzieścia trzydzieści minut, tego się nie da komentować potem.
Mhm.
I zarazem to zmusza nas do okrojenia jakiegokolwiek, jakiejkolwiek treści tego filmu. To będzie, o, wyskoczył mi, dobra, idę go, to teraz pójdziemy sobie w prawo, co nie, zabijemy tych. I to się właśnie ogranicza do tego. Natomiast komentując gameplay, mogę przemyśleć wszystko, co będę mówił. Mogę to wszystko ścisnąć w jedną zwartą myśl i dzięki temu ktoś, jak już mówiłem, będzie mądrzejszy po obejrzeniu filmu niż przed jego obejrzeniem.
Możesz.
Fakt, będzie to wiedza związana z grą, będzie to wiedza e, związana z e, jakimiś tam z rzeczami dziejącymi się na internecie, ale to nie będzie coś, oczywiście entertainment, wa- warto powiedzieć, YouTube jest entertainmentowy, to, to wszystko jest zrobione dla, dla, dla przyjemności, dla zabawy, więc yy, ciężko byłoby tutaj nagle zaniechać całej tej sprawy yy, z nagrywaniem wszystkiego dla, dla zabawy. Ym, ale moim zdaniem ja dalej chcę wszystko zrobić ponad to.
Tak. Zobacz, ale teraz tak, tutaj mogę, tutaj muszę się z tobą nie zgodzić, jeżeli chodzi o single playera, ponieważ to, co powiedziałem wcześniej, że oglądając innych komentatorów, człowiek zaczyna szukać swojej własnej drogi. I teraz tak, może będę na przykład tą osobą, niekoniecznie, nie wiadomo, która na przykład może udać się na przykład zrobić jakby z, z, z formy single playera na przykład coś takiego, co będzie zupełnie czymś innym, oryginalnym, bo właśnie jakby na tym mi zależy na przykład nagrywając single playera, ponieważ nie zgodzę na przykład się też z tobą na przykład z tym, że mm, nagrywając single playera, człowiek się do tego nie przygotowywuje, ponieważ nagrywasz ko...
A to tego nie powiedziałem, tego nie powiedziałem, tego nie powiedziałem.
Dobra, ale masz na przykład siadam do single playera, na przykład mówię sobie tak, gram tą, tą i tą i tą misję. Czytam na przykład sobie, patrzę na YouTubie, znaczy na, na Google'ach, gdzieś tam patrzę sobie w, tej, w tym pudełku w grze, też jakby zagłębię się trochę bardziej w fabułę, oglądam jakąś recenzję, żeby zebrać pewne, pewnego rodzaju informacje. I teraz mam coś takiego, mam taki ideał jakby gameplayu, jeżeli chodzi o single playera, że na przykład siadam na przykład do komputera za ileś tam czasu, kiedy już jakby wejdę na jakiś inny level, że nauczę się robić to w inny sposób i siadam i opowiadam, jakby grając, mówiąc i robię to w taki sposób, że jestem tak interesujący, ale nie na takiej zasadzie, o, wyskoczył mi, o, ty patrz, idzie, idzie, bo tak, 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 tak naprawdę właśnie nawet ja, znaczy nawet, nagrywam teraz też, przychodzę, siadam, mówię coś na początku i to jest, staram się, żeby to nie było jakby coraz, jakby jak najmniej kulawe, ale do tego właśnie jakby mój ideał jest też taki, dlatego powtarzam, żeby staram się zrobić coś takiego oryginalnego, żeby usiąść i być jakby, nie wiem, przychodzisz do radia i mówisz, opowiadasz o czymś, jesteś i wszyscy nagle w ogóle słuchają cię, na przykład tak jak właśnie powiedziała na przykład Tamara, Roy, Roy na przykład siada i jego nawet nie trzeba oglądać, wystarczy go słuchać.
Mhm.
Roy jest szalony, oczywiście, on ma zupełnie inny styl, nie? Ale w tym właśnie kierunku, że po prostu to jest ktoś indywidualny, jednostka, który nie robi czegoś takiego, jak właśnie robią inni, tego właśnie nie znoszę. Wszyscy siadają, cześć, witam z tej strony Kowalski, zapraszam was na kolejny gameplay, tym razem...
Mhm, mhm. Tak, ale to jest, to jest właśnie ten aspekt oglądania gameplayu dla osoby, a nie dla gry. I to dlatego właśnie Rojo może być bardziej interesujący od przeciętnego człowieka, który pokazuje grę, a nie siebie w tej grze. Bo ważne jeszcze jest to, no oczywiście czasami zdarzają się takie gry, nie wiem, e, ostatnio podobno Max Payne trzy jest tak ma- masakrycznie dobry, że rzeczywiście opowiadanie o fabule tej gry jest już, już czymś niczym książka, niczym dobry film i z tym się zgodzę, bo są takie gry. Ale na przykład Call of Duty, ja y, przyznaję, mam w planach, kiedy wyjdzie Black Ops dwa, również nagrywać singla z Black Opsa dwa, ale z racji na to, że pewnie mój dzień będzie wyglądał tak, że wracam ze szkoły, nagrywam multiplayera, on się renderuje i uploaduje i wtedy mam trochę czasu w momencie, kiedy on się uploaduje. I wtedy automatycznie bym sobie go, y, y, rozumiesz, y, przechodził singla, nagrywał singla, y, renderował na noc i rano sru już się pokazuje w czasie, kiedy jestem w szkole, kolejny odcinek.
Mm.
Także to jest tylko na zasadzie takiej, że mogę zrobić coś więcej, to to zrobię po prostu, żeby pokazać ludziom. Oczywiście mam nadzieję, że to tamtego czasu, kiedy wyjdzie Black Ops dwa, już y, poszerzy mi się nieco grono i tobie też tego życzę, by the way. E, póki co, żeby to grono widzów tam się zwiększało jak najszybciej, bo e, na pewno <laughs> im szybciej każdy wypracuje sobie jakiś styl taki unikatowy, który nie będzie naśladowaniem kogoś innego, yy, tym ciekawsze są jego filmy, zwłaszcza nawet te, które nie mają jakiegoś tam mega poziomu, rozumiesz, o co chodzi.
Tak. Wiesz, trzeba też zwrócić uwagę na to, że ja na przykład, powiedzmy, mając jakąś taką duszę, powiedzmy pseudoartystyczną, będąc na przykład muzykiem z zawodu, ja na przykład, nie mając pojęcia o filmach, bo wykonuję tylko, zajmuję się muzyką jakby, ale jakby ten wgląd w taki, dla mnie na przykład jest to, mam takie uczucie, a czy w ogóle chcę na przykład, żeby dla mnie było coś, coś takiego, taką formą artyzmu też trochę, wiesz, jakby, żeby, wiesz o co chodzi, nauczyć, nie wiem, robić jakieś fajne mega, ale nie tak jakiś intra, czy w ogóle co wszyscy robią w ogóle, wiesz, i takie wypasione w ogóle, które ociekają, ale jakby robić filmiki, robić filmiki po prostu mm, z takiej naprawdę czystej pasji, żeby na przykład nie było czegoś takiego, żeby nie było na przykład czegoś takiego, na przykład, że siadam, wiesz co, muszę nagrać filmik dzisiaj, tylko że ja przysiadam do tego komputera i mówię sobie, jestem naładowany i chcę, jestem twórczy, siadam i po prostu i ociekam tą twórczością i chcę ją po prostu przelać na ten monitor, na tą klawiaturę, na to wszystko, żeby, bo to po prostu czuję, że na przykład daje mi coś ponad.
Mhm. Nie, ja to czuję. Sztuka dla sztuki.
Właśnie i to potrzebuję tej kreatywności na przykład strasznie i wiem, że na przykład, że mogę tak robić nagrywając multiplayer, mogę nagry- robić tak nagrywając single player. Wszystko zależy tylko i wyłącznie od tego, jak bardzo mocno jestem kreatywny i jak bardzo chcę być mocno kreatywny, ponieważ bardzo dużo jest takich na przykład gameplayu, takich ludzi, którzy nagrywają w taki sposób, że przychodzą i tak, a dzisiaj odwalę cztery filmiki, nagram. Dzisiaj zrobię vloga, dzisiaj zrobię e, coś tam innego i coś tam.
Tak, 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 tak.
Ja na przykład wrzucam filmiki, mam siedemdziesięciu czterech widzów. Dziękuję im strasznie za to. Inni mają po sto pięćdziesiąt tysięcy, sto tysięcy albo nie wiadomo ile tysięcy i mam takie wrażenie, jak na nich patrzę, że y, mimo że mówią, że robią to z wielką pasją albo zaangażowaniem strasznym, robią to tak, jakby robili to właśnie dlatego, żeby przybyło ich jeszcze tych tysiąc albo nie wiem, dwa tysiące, dziesięć tysięcy, nie wiem.
Znaczy to już jest, to już jest bardziej takie wciągnięcie się w ten rytm, że nie można przestać i trzeba robić dalej. Ja akurat też momentami się łapę na czymś takim, że gra, w którą gram, nie przynosi mi przyjemności, ale ja dalej żyję z taką świadomością, że ja muszę mieć gameplay, bo nie nagram audiologa, żeby powiedzieć ludziom o tym, co chcę powiedzieć, bo cały czas zawsze mam coś do powiedzenia yy, i, i to tego nikt nic nie zmieni. Yy, Ale ja muszę mieć do tego grę, muszę mieć czasami coś do powiedzenia. Dobra, dzisiaj widzicie Modern Warfare dwa, tutaj pieprzna atomówka, tutaj druga, tutaj trzecia, ale ja w tym momencie mówię o tym i o tym. Też nie odnoszę się maksymalnie do gry, bo gra to jest jeden poziom, poziom mowy, komentarza jest to inny poziom.
Tak. Mhm. No właśnie. Wiesz co, bo tak, bo tutaj właśnie patrzę na czas, jeżeli chodzi, mamy osiemnaście minut chyba. Już czas jest, jest spokojnie, ja wiem.
Easy, easy. Ja tutaj y, widzi, widzicie B F A trzy, ja to podocinałem, nie wiem to jak, jak to jest pocięte, miałem kilka gier, z których coś powycinałem, także widzicie to, co widzicie, sorry. Znaczy jest dobrze, bo B F trzy przynosi przyjemność.
Słuchaj, Oleq. Bo Oleq, słuchaj, bo tak, mieliśmy tutaj taki plan, żeby, bo mówimy właśnie, może tak, może przejdziemy do jakiegoś innego tematu, bo tak, bo mieliśmy mówić też o czymś innym jeszcze um, dzisiaj, o jakiś temat, o, o tym mieliśmy mówić, o trudnościach w grach, bo to był taki temat, który żeśmy poruszyli ostatnio chyba, nie? Na Skype'ie.
Trudności w grach. Tak, trudność, tak, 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 tak.
No tak, trudność.
Ten kanał się już przewinął, ale nie tak obficie i soczyście, jakby właśnie to zrobił z Siarą. I, i o, właśnie ty podałeś taki jeden temat dosyć dobry. Um, Ghost Recon Future Soldier, tak?
No i wiele innych jeszcze jest.
I wiele innych, tak, ale to jako taki pojedynczy przykład, że gra jest zrobiona już po to, żeby się sprzedała jak największemu gronu odbiorców, a nie po to, żeby przyniosła, wiadomo, bo gra, która jest łatwa, sprzedaje się lepiej. Gra, w której każdy może coś osiągnąć, sprzedaje się lepiej. Dlatego wszystko jest nastawione teraz na marketing. Oczywiście to mm, takie gadanie teraz będzie, że wszystko jest na kasę, tym bardziej ta sytuacja ostatnia na YouTubie. Nie, ja nie, nie, nie mam, jak już mówiłem pod, pod którymś filmem, nie mam nic do tego, że ktoś żąda pieniędzy za coś, co jest zrobione dobrze. Tym bardziej, że jeżeli chodzi o YouTube'a, my nic nie płacimy za YouTube'a. Za oglądanie tych filmów, to tym bardziej.
Nie, no tak, oczywiście. Ja pamiętam te czasy, też nie mam nic przeciwko temu, że jeżeli na przykład gra jest zrobiona dobrze i nie jest jakoś mega wymagająca, to nie jest nic złego. Oczywiście, absolutnie nie. Tylko chodzi o to, że jeżeli na przykład seria, bo tu mówimy na przykład w tym momencie o serii, na przykład jest to właśnie seria na przykład Ghost Recon, gdzie <sighs> właśnie, na przykład grając kiedyś w Ghost Recona pierwszą, drugą część, te w ogóle pierwsza albo i te w ogóle dodatki do niego, potem wyszedł Ghost Recon Advanced, Advanced Warfighter, gdzie na poziomie medium no człowiek się mocno napocił, żeby tam przejść, a to dopiero w ogóle na poziomie hard, gdzie no jedna kulka, dwie kulki, człowiek schodzi do tego świata.
Mhm. Tendencja spadkowa.
Tak samo Rainbow Six, Raven Shield, a już nie mówiąc o Rainbow Sixie pierwszym, czy Rainbow Six um, Roach, nie wiem, ta drugi, druga część, zapomniałem tego, tej nazwy, gdzie człowiek wbijając poziom elit był tak zesrany, że on modlił się, był mokry, po prostu śmierdział potem, gdzie po prostu on te, modlił się tylko, żeby jego drużyna do, do, doszła do końca. Bo już nawet nie mówiąc o zespole Bravo czy Charlie, oni tam po prostu ginęli, ponieważ tam to była bolączka w, w Raven Shield, że po prostu no jakby no, poziom inteligencji komputera po prostu nie był zbyt wysoki, jeżeli chodzi o twoich sojuszników. I, i tutaj był ten problem, ale jak, jak grałem w tą grę, ja siadałem i nie było czegoś takiego, to była gra niszowa i właśnie jestem takim graczem niszowym troszkę, że siadam i mówię sobie, no zabij mnie, zabij mnie, chcę poczuć tą moc, chcę poczuć tą siłę, tą, tą <laughs> chcę poczuć po prostu, zabij mnie swoją trudnością i człowiek oczywiście palce sztywne po prostu od tego, bo tam się gdzieś nie wyrobił za <coughs> przepraszam, <coughs> za, za osłoną, czy tam za murkiem, nie schował się, zginął, dostał kulkę i już amen.
Come at me, bro! Nie tylko palce.
I teraz właśnie jest tak, że od dwa tysiące siódmego czy dwa tysiące szóstego roku, można od dwa tysiące piątego roku dzieje się tak. Ja jestem dosyć młodym graczem, gram od właśnie tak dziesięciu może lat dopiero i, i słuchajcie, jest tak właśnie, że jest od już, no tak naprawdę zaczęło się grać dziać od Koda, Koda czwartego, że te gry jakby już nie ma tego systemu apteczek, jest regenerujące się zdrowie, jest to wszystko takie.
Znaczy właśnie, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o Call of Duty, to ja tutaj podam genialny przykład. W Call of Duty czwórce bronie były praktycznie zbalansowane. Ale z drugiej strony też, jeżeli chcieliśmy broń na mniejszy dystans, braliśmy to na mniejszy dystans i każdy miał wyczucie, że jeżeli, jeżeli weźmie Uzika, nie będzie nim strzelał przez pół mapy, jakby to zrobił z M szesnaście, tylko właśnie weźmie coś w ten deseń.
Mhm.
Natomiast grając w Call of Duty M W trzy, tutaj jeżeli jesteś przeciętnym graczem, jeżeli pierwszy raz trzymasz w dłoni myszkę, która jest skierowana na wroga, a nie już na przeglądarkę, To wystarczy, że weźmiesz M P siedem z tłumikiem i yy, szybkostrzelnością, jesteś w stanie pokonać takiego gracza jak ja, który weźmie sobie fada, czy jakąś broń, z której naprawdę gameplay jest fajny i ciekawy, a nie jest to kolejny przemieszany z M P siedem, ale, ale taki gracz, który praktycznie pierwszy raz gra, jest w stanie zabić tego, który wie jak grać, umie grać. Bo to nie chodzi już tutaj o to, że ten zajdzie tego gdzieś inaczej, bo oczywiście to będą pojedyncze zabicia i ja takie zawsze udziergam przeciwko komuś, kto nawet jest słabszy, ale używa mocniejszej broni.
Mhm.
Ale z drugiej strony, z drugiej strony zawsze zdarzy się pojedynek oko w oko, jeden na jeden. I wystarczy, że on wystrzeli we mnie trzy naboje, kiedy ja już do niego strzelam te, te kilkasetnych sekundy dłużej. Jego pociski są nie dość, że stuprocentowo celne, to jeszcze wystrzeliwane dwa razy szybciej od mojej broni i wszystko się kończy tylko dlatego, że on nie umie grać, a ja umiem.
Mhm.
Także to jest, to jest same.
No, no tak, ale słuchaj, tutaj podałeś przykład y, tak naprawdę właśnie też multiplayera, bo ja tutaj właśnie nawiązuję tego mm, i znaczy to jest bardzo podobne, jeżeli chodzi o znaczy poziom trudności. No poziom trudności, trudności w multiplayerze, y, jeżeli chodzi o Call of Duty, przepraszam, że to powiem, y, ale też podzielam zdanie, mimo tego, że nie jestem pro graczem, jeżeli chodzi o multiplayera, ale grając na przykład, nie wiem, te dwa miesiące czy tam trzy miesiące, y, uważam, że Call of Duty jest jednym z najprostszych multiplayerów. Chyba ty też tak uważasz.
Mhm, dokładnie, dokładnie. Battlefield to już, to już jest inny poziom.
To już wyższa półka, tak.
Grając w, Moder- w Medal of Honor można odczuć to samo. To są gry, które są zrobione rzeczywiście dla graczy, a nie dla twórców gry. Jak już mówiłem, y, komercha swoją drogą, dobro gry inną drogą.
No to też.
Dlatego, tylko to, to, to jeszcze to nie wiem, czy ktoś napisa-, napisał pod moim nawet filmem, y, Call of Duty jest robione dla grubych fanboyi, którzy nie ruszają się spod konsol i nie wiedzą o istnieniu innych gier.
O.
Także czujemy to.
Kiedyś, kiedyś, kiedyś Private Pile powiedział w swoim filmiku, e, w jednym komentarzu, że on już nie, nagrał w ogóle filmik z Modern Warfare trzy, ponieważ ludzie go prosili, żeby nagrał, no to nagrał i powiedział, że nie, on po prostu nie wytrzymuje już po prostu nerwowo grając w Call of Duty i powiedział coś takiego, że po prostu on nie, on musi otworzyć się na inne gry, po prostu on musi grać coś, bo tyle fantastycznych gier jest, a powiedział, że nie, nie irytuje go um, tak bardzo mocno single player, jak iryt-, potrafi go zirytować multiplayer właśnie w Call of Duty.
Ja też. Oczywiście. Dokładnie, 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 bo single player jest po to, żeby obczaić fabułę. Dobra, słuchaj, bo my tutaj już gadu gadu dwadzieścia trzy minuty, <laughs> gameplay, gameplay dalej leci, ale chodzi mi o to, że ym, najlepiej się ogląda coś, co nie jest za długie i nie chcemy właśnie tutaj też nadużywać czasu moich kochanych widzów pięciuset dziewięćdziesięciu sześciu chyba ostatnio, tak?
No wiem, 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 wiem. <laughs> Tak, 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 tak. Wow.
E, Prawie sześćset, prawie sześćset, ale właśnie z tych pięciuset dziewięćdziesięciu sześciu niech trochę osób ucieknie do siary.
Gratuluję.
Znaczy nie, nie, że ode mnie, tylko niech, niech <laughs> poczekaj, poczekaj, bo się, niech poszerzy swoje horyzonty o kanał Siary, bo warto, to po primo.
E, po sekundo jest coś po sekundo? Po sekundo Siara się jeszcze pojawi, bo zanim zaczęliśmy to nagrywać, już zaczęliśmy, odeszliśmy w, w ogóle w kompletny, kompletnie inny temat.
Tak, tak.
Jest to jedna z osób, by the way, z którą można zacząć rozmowę o ósmej i po pół godzinie jest trzecia nad ranem, ale to, to jest, to jest właśnie szczegół. Także y, mamy jeszcze jeden temat przygotowany, bo właśnie w, w, o, nagranie tego materiału opóźniło się o te kilkadziesiąt minut, <laughs> bo już zaczęliśmy kolejny temat opracowywać przypadkiem, kompletnie przypadkiem, więc y, ten człowiek, genialny człowiek pojawi się jeszcze u nas na kanale, u mnie na kanale i pamiętajcie, żeby ocenić za niego, za, za jego zajebistość.
<laughs> Oj, dwa, bez przesady. Słuchajcie, ja tylko podsumowując jeszcze mogę z swojej strony dodać, bo, bo omawialiśmy dzisiaj właśnie jakieś takie różnice między...
No dobra, bez przesady. No dobra, kolejne pięć minut mów.
Nie, króciutko, bo jeżeli chodzi o multiplayera, singleplayera, to są tylko i wyłącznie moje zdania, czy właśnie Olka i tak dalej. Ja z mojej strony właśnie powiem coś takiego, że pamiętajcie, cokolwiek gracie, czy w singla, czy w multiplayera, gry, to co właśnie powtarza, mówił Jor, Rojo i to co ja też właśnie przy, przy, jakby podpisuję się pod tym, że gry mają zbliżać, mają dawać nam ogromny fun. Także szukajcie gier dla siebie, dążcie do tego, żeby gry były wymagające.
Kiedy ja ostatnio good game napisałem?
Dążcie do tego, żeby gry były naprawdę jakby stawiały przed wami wyzwania. Nie idźcie na łatwiznę, nie, nie, nie grajcie w proste gry, naprawdę. Róbcie tam...
Nie bierzcie M P siedem, muszę zrobić Moaba. <laughs>
Nie, grajcie w koda. Jeżeli lubicie w niego grać, naprawdę grajcie, ponieważ to jest, daje dużo, potrafi dać dużo fanu, jeżeli do tego się ma dystans, tak jak powiedział właśnie Oleq w ostatniej rozmowie, że jeżeli nie masz dystansu, to nie graj w koda. Naprawdę. <laughs> Tak mi właśnie powiedziałeś ostatnio. Ale dobra, ja już kończę, ja powiedziałem wszystko, dziękuję wam bardzo, słuchajcie, z mojej strony. Amen. <laughs>
Dobra, podsumowanie, dziękujemy za oglądanie, do widzenia. Nie, nie zaczynamy kolejnego wątku, bo czasu nie ma. <laughs> See ya.
Tak jest. Dobra.